Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na uroczystym finale akcji Dorzuć Zeszyt do wyprawki szkolnej. Szczególnie witam młodzież i dzieci szkolne wraz z rodzicami. Akcja spotkała się z bardzo dużym, pozytywnym odbiorem. Wynikiem tej akcji są przybory szkolne dla Waszych dzieci tutaj obecnych. Chcemy je za chwilę wręczyć. Dziękując wszystkim, którzy przyczynili się do tej akcji, chcę podkreślić, że Starostwo Powiatowe w Piasecznie jest patronem szerszej akcji, akcji pod nazwą Łączy Nas Sport, Nie Narkotyki. Dzisiaj mamy też gości, z którymi współpracujemy. Bardzo serdecznie chcę przywitać gości z Ełku, przede wszystkim pana Łukasza Makarewicza, mistrza świata Federacji Sztuk Walki Stanisławem Ostapińskim, prezesem Fundacji Sport w niedzielę w ramach tej akcji, gdzie super profesjonalnie i z wielką radością dla dzieci i rodziców taką akcję przeprowadzili w Ełku. U nich to już powoli się staje tradycja. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj mamy, też wejdzie do kalendarza tak ważnych rzeczy w powiecie piaseczyńskim. Oby, oby nam się to udało. Mamy dużo sponsorów i także im bardzo serdecznie za to dziękuję. Dziękuję przede wszystkim firmie Oszoł, która bez żadnego namysłu włączyła się w tą akcję. Natomiast osobami, które w tej akcji pracują i cały czas są do Państwa dyspozycji, to Paweł Dziekanowski, jest to promotor sportu oraz menadżer powiatowej kadry sztuk walki w Piasecznie Piotr Bąkowski. Pan Piotr jest także mistrzem świata w kickboxingu, jednocześnie moim pełnomocnikiem do spraw kultury i sportu w powiecie piaseczyńskim. Mogę Państwa też przedstawić i, i, i przywitać oczywiście jednocześnie przewodniczącą Rady Powiatu, panią Marię Mioduszewską, która popiera Akcję i ściśle z nami współpracuje. Szanowni Państwo, będąc honorowym patronem całości tego przedsięwzięcia Łączy Nas Sport, Nie Narkotyki, widzę, że mimo że powiat piaseczyński, patrząc z zewnątrz, jest powiatem bogatym, to u nas też są dzieci, którym warto i należy pomagać. Mam nadzieję, że to, co udało nam się dzisiaj zrobić, da dużo radości waszym dzieciom. Na koniec oczywiście, żeby nie przedłużać, powiem tak. Cechy, które nas tutaj wspólnie łączą, zwłaszcza tych, te osoby, które oddają swoje serce i pomoc najbiedniejszym, to przede wszystkim solidarność i gotowość pomocy innym. Za to wszystkim darczyńcom dziękuję i działaczom, którzy, którzy w tą akcję się włączyli, także bardzo serdecznie dziękuję.
Tak, bardzo proszę, to przekażesz siostrę. Siostra z życzeniami.
Świetnie. Pani Katarzyna Sypniewska. Pani Kasia?
A nie?
Brawo!
Witam Panią.
Kasper Szklarski. Mistrzu, może ty jeden wręczysz?
Jestem, jestem. Powodzenia życzę.
Też musicie trochę energii włożyć. Komputer, jedna godzina, trzy godziny nauki, a reszta zabawa. Wszystkiego najlepszego Wam życzymy. Oddaję głos na chwilę jeszcze Pani Przewodniczącej.
Dwa słowa. Jeszcze raz gorące podziękowania, drogie dzieciaki, dla naszych drogich tutaj sportowców, sponsorów, dla, którzy zajęli się zorganizowaniem tych podarunków. Gorące brawa i podziękowania. Bardzo Wam dziękuję. Ale także brawa i podziękowania dla naszych koleżanek tutaj z Starostwa Powiatowego w Piasecznie, pani dyrektor Centrum Pomocy, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, pani Klaudia Wojnarowska i pani naczelnik Magdalena Boniecka-Duchna. One także włączyły się w tę akcję, bo są tutaj na co dzień, znają wiele dzieci, znają wiele rodzin. I proszę łaskawie traktować to dzisiejsze spotkanie nasze i te skromne podarunki jako dar miłości i dar serca. Tutaj przekazany tam, oby jak najlepiej służyły waszym dzieciom.
Dziękuję, ale muszę zapytać, czy jest jakieś dziecko, które nie dostało? Może zapomnieliśmy o czymś. Czy jest jakieś dziecko, które nie dostało dzisiaj wyprawki? Uch, udało nam się. Wszystkiego najlepszego życzę.